Witajcie, tutaj Wilam. Dzisiaj przygotowałem dla Was mały unboxing związany z pogadanką, w związku z czym witajcie w zielonym kąciku. Jeśli chodzi o przedmioty, które będę otwierał, no to są to słuchawki, które zamówiłem 11.11 i tak się złożyło, że wszystkie przyszły do mnie praktycznie w tym samym dniu. I tak gwoli ścisłości, no to każde z tych słuchawek już miałem okazję chwilę posłuchać, sobie skonfigurować, także zaczniemy może od Tronsmartów. Mają one całkiem przyzwoite opakowanie, zdecydowanie wygląda ono drożej niż faktycznie jest. Pudełko mówi nam w sumie całkiem dużo. Jeśli chodzi o jego zawartość, no to tutaj słuchawki są bardzo dobrze eksponowane. Te Tronsmarty są o tyle ciekawe, że po pierwsze są dosyć tanie, a po drugie mają wbudowany przewód do ładowania, męski USB typ A. Na dosyć cienkim kablu to jest na minus, jednak jest to, mam wrażenie, dodatek do przewodu USB typu C, który znajduje się również w tej konstrukcji, więc mamy tutaj dwie metody ładowania. Będąc w temacie case'a, to mamy tu gumowaną tasiemkę, która nie jest zbyt dobrej jakości, nie do końca mi się ona podoba, natomiast jest ona obecna. Tutaj z przodu mamy cztery diody, które sygnalizują poziom naładowania, to jest na pewno na plus. Pudełko ładujące wykonane jest z podstawowych materiałów. Plastik jest twardy, matowy na szczęście. Zawias, co ciekawe, przypomina mi trochę ten w Apple AirPods. Wygląda dosyć podobnie, jednak jest nie z metalu, a z plastiku. Po otwarciu pokrywy pierwsze, co rzuca się w oczy, to dosyć luźny zawias. Słuchawki wyglądają przyzwoicie. Mają równomierną, fajną całkiem diodę, kiedy słuchawki się parują. Wyglądają one według mnie lepiej niż wskazuje na to cena. Przechodząc do grania i tego, jak siedzą w uchu, no to są w miarę wygodne i grają też, myślę, że całkiem przyzwoicie. Oczywiście jakość grania szczegółowo mówię w recenzji, jednak pierwsze wrażenia są jak najbardziej pozytywne. Przejdźmy może do kolejnego modelu. Następny w kolejce jest czarne pudełko, całkiem ładne swoją drogą, które skrywa model Wavefun Xpods 3. Jest to już pudełko typowe dla chińskich słuchawek, takich jak Tiso na przykład, czy Haylou, czyli mamy taką tekturkę, która owija kartonowe pudełko. Jest ono wykonane raczej średnio. Same słuchawki są całkiem nieźle eksponowane, jednak ciężko je wyjąć. Kiedy jednak to już się uda, mamy całkiem zgrabne pudełeczko. Jest ono wykonane z twardego tworzywa sztucznego, jest matowe, jednak ma takie satynowe wykończenie. Jest ono wyposażone w wejście do ładowania USB typ C, także jest to cecha bardzo fajna. Resztę pudełka uzupełnia przewód do ładowania oraz 6 par gumek. Same słuchawki wyglądają bardzo przyzwoicie. W uchu siedzą także całkiem przyjemnie, natomiast co do ich grania, no to tutaj mam pewne zastrzeżenia. Są one dosyć basowe, jednak moje pierwsze wrażenia są takie, że ten bas zdecydowanie dominuje i przez to reszta pasm trochę cierpi. Następne w kolejce są Tiso.
Pudełko słuchawek Tiso i6 wygląda niemalże identycznie co i piątek, i czwórek. Sam case wykonany jest jak na razie najgorzej. Według mnie jest gorszy niż w Tronsmartach. Przy okazji mamy tutaj w samym case'ie wskaźnik naładowania, który jest wyświetlany przez 4 diody, to jest na pewno na plus. Jeśli chodzi o ładowanie, no to są to jedyne słuchawki z tych tutaj dostępnych, które mają port do ładowania w postaci micro USB, to niestety na minus. Tiso i6 od i4 oraz i5 odróżnia to, że mamy tutaj w zestawie jedynie 3 pary gumek, a nie 6. To na minus, chociaż brakuje tutaj tych gumek stożkowych niby do sportu. Resztę zestawu uzupełnia przewód micro USB. Jeśli chodzi o same słuchawki, no to te wyglądają raczej podstawowo. Tronsmarty wyglądają według mnie lepiej. Poza tym ta dioda w Tiso i6 jest średnia. Miga ona na biało-pomarańczowo, takie trochę budowlane barwy. Natomiast jeśli chodzi o same słuchawki, no to siedzą one w uchu całkiem przyzwoicie. W temacie brzmienia firma Tiso zrywa z poprzednimi schematami i czwórki i piątki grały basowo, przez co je lubiłem. Te właśnie grają dosyć równo. Charakterystyką przypominają mi m.in. Haylou GT1. Przejdźmy teraz do ostatnich słuchawek w tym zestawieniu, w tym unboxingu. Są to słuchawki Whizzer B6 i są one zdecydowanie najdroższe spośród tych wszystkich. W sumie to kosztują tyle, co cała reszta razem wzięta, także oczekuję od nich najwięcej. Tutaj mamy od razu logo Qualcomm aptX, także mamy tutaj wsparcie dla kodeka i z tym kodekiem mamy również, tego nie wspomniałem, Tronsmarty oraz Wavefuny. W Tiso niestety nie ma tego standardu, tego kodeka, jednak przejdźmy do unboxingu samych Whizzerów. Tutaj karton jest najlepszy spośród wszystkich, jest bardzo gruby. Na pierwszym planie mamy oczywiście słuchawki. Case jest dosyć niestandardowy, mamy tutaj twardą gumę, czyli w sumie wygląda to dosyć podobnie jak w Tronsmartach, tam mieliśmy tą tasiemkę, jednak ta guma jest zdecydowanie lepsza niż ta tasiemka. Case ładujący ma ciekawy design. Tutaj mamy za zaślepką port do ładowania USB typ C. U spodu mamy symbol piorunka, co jest związane z ładowaniem bezprzewodowym. Te słuchawki to wspierają. Oraz tu na jednym z boków znajdują się diody świadczące o poziomie naładowania. Jeśli chodzi o otwieranie samego case'a, no to to również jest dosyć niestandardowe. Tak naprawdę musimy je przełamać. Całkiem fajne uczucie. Te magnesy są bardzo sztywne, bardzo mocno się trzymają, także case nie powinien się sam otworzyć. Przechodząc do słuchawek, no to one są całkiem spore. Co ciekawe, mają piny do ładowania u spodu. Wsadza się je tak niestandardowo do tego case'a. Jeśli chodzi o wygodę, no to tych słuchawek słuchałem na razie najwięcej i mimo że są one dosyć spore, no to w uchu wpasowują się całkiem nieźle. Charakterystyka dźwięku zostanie na razie tajemnicą. Zdradzę tylko, że grają całkiem nieźle. Kiedy usuniemy ten plastik, mamy tutaj także przewód do ładowania oraz 6 par gumek. Także jeśli chodzi o wyposażenie, no to nie jest aż tak bogate, co w przypadku Sabatów, jednak nie jest najgorzej.
W temacie unboxingów oraz pierwszych wrażeń to by było na tyle. Jeśli chodzi o taki praktyczny aspekt, baterie czy szczegółowe granie, szczegółowe brzmienie, no to oczywiście te aspekty pojawią się już w typowych recenzjach każdych z tych słuchawek. I o, chyba będziemy mieli gościa. Sasza, jesteś tutaj nowy w programie. Powiedz, które słuchawki z tych czterech podobają Ci się najbardziej? Te fioletowe?
Mhm.
Tronsmarty?
Mhm.
Od nich mam zacząć recenzję?
Tak.
Dobrze. Twój głos jest ważny, także zobaczę, co da się zrobić.
Tak.
Dziękuję. Także prawdopodobnie mamy tutaj pierwsze słuchawki na recenzję, jednak jeśli nie zgadzacie się z małym Saszą, no to tutaj wysunie się dla Was karta, gdzie możecie zagłosować, które z tych czterech słuchawek chcielibyście, żebym zrecenzował jako pierwsze. Przechodząc do takich ogólnych moich spostrzeżeń na temat tych wszystkich słuchawek, są to raczej nowe produkty, na pewno ten, ten i ten są nowe, nie do końca kojarzę, z którego roku, z którego miesiąca są Whizzery, natomiast większość tych słuchawek ma taką funkcję, że kiedy otworzymy case'a, to słuchawki automatycznie łączą się z telefonem. Jest to bardzo fajny kierunek rozwoju dla tych słuchawek. Jeśli chodzi o ładowanie, no to tutaj na szczęście coraz częściej gości przewód USB typ C, także to również jest na plus. Korzystając z tego, że jest to pogadanka o słuchawkach, to nieco zboczę z tematu i polecę Wam pewien zespół muzyczny. Mulk, bo o nim mówię, mam nadzieję, że wymawiam to dobrze. Jest to całkiem świeży zespół, który wypuścił właśnie pierwszą płytę. I mam nadzieję, że osiągną sukces, ponieważ wnoszą coś nowego do tego polskiego rynku muzycznego. Także zostawcie parę wyświetleń pod klipami chłopaków. Tymczasem kończymy z filmem. Mam nadzieję, że ten oto materiał się spodobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, które słuchawki według Was powinienem przetestować jako pierwsze. Mam swoje typy, jednak jestem otwarty na sugestie. Także jeśli ten film się spodobał, zostawcie koniecznie łapę w górę. Zapraszam także do subskrypcji i do innych moich filmów. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!